Witam wszystkich na dzisiejszej debacie na temat przyszłości pieniądza w Polsce. Panią dyrektor Angelikę Majkut, panią koordynator, panią Joannę Walicką-Bęben, nauczycieli uczących oraz was, drodzy uczniowie. Nazywam się Wioletta Wiśniowska i poprowadzę dzisiejszą debatę. Mam zaszczyt gościć dzisiaj czterech wyjątkowych gości. Także zapraszam panią Urszulę Majkut, influencerkę działającą pod pseudonimem Jessa, panią Martynę Oparowską, panią prezes spółki Nowy Start, panią Stanisławę Kurowską, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Poraju, a także pana Antoniego Michnę, eksperta w dziedzinie finansów i bankowości.
Witam, witam.
Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się tutaj, aby dyskutować na temat fascynującego i kluczowego dla każdego z nas tematu, mianowicie przyszłości pieniądza w Polsce. W świecie, w którym zmiany technologiczne, ekonomiczne i społeczne kształtują naszą rzeczywistość. Pieniądz jako środek wymiany e, przechodzi obecnie przez ewolucję, zmuszając nas do refleksji nad tym, jak będziemy korzystać ze środków płatniczych w przyszłości. W naszej debacie skoncentrujemy się na różnych rodzajach środków płatniczych oraz na perspektywy różnych grup społecznych. Zastanowimy się, jakie wyzwania i możliwości będą towarzyszyć tym zmianom. Czy cyfrowe płatności zdominują tradycyjne formy gotówki? Jakie będą konsekwencje dla osób starszych preferujących tradycyjne formy płatności? Jak rozpowszechnienie kryptowalut wpłynie na rynek finansowy? To tylko niektóre pytania, na które dzisiaj, na które dzisiaj poszukamy odpowiedzi. Wierzymy, że dzięki wspólnej dyskusji, wymianie i analizie różnych pomysłów yy, będziemy mogli lepiej zrozumieć, jak przyszłość pieniądza w Polsce będzie miała wpływ na nasze życie społeczne. Yy, Także zapraszam do aktywnego udziału w debacie i dziękuję wszystkim za obecność tutaj. Na początek proszę naszego eksperta o przybliżenie nam tematu obiegu gotówkowego.
Witam wszystkich. Tak jak już pani prowadząca wspomniała, postaram się słowem wstępu krótko opowiedzieć o tym, czym jest gotówka i obrót gotów, gotówkowy, aby, aby lepiej wprowadzić nas w temat dzisiejszej debaty, jakim jest przyszłość pieniądza w Polsce.
Gotówka to środek płatniczy i pośrednik wymiany. Dzięki niej możemy dokonywać transakcji kupna-sprzedaży. Gotówka to również środek tezauryzacji, czyli może służyć do gromadzenia i przechowywania gotówki w celach oszczędnościowych. A czym jest obieg gotówkowy? Obieg gotówkowy to wszystkie operacje, które przyczyniają się do przemieszczania się gotówki. Ale co tak naprawdę musi się stać, zanim gotówka naprawdę trafi do naszej kieszeni? Uwierzcie, że droga jest naprawdę długa. Polskie banknoty i monety są produkowane na zlecenie Narodowego Banku Polskiego jako emitenta polskiej waluty. Monety produkuje Mennica Polska, a banknoty Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych. Wyprodukowany pieniądz gotówkowy trafia bezpośrednio do ośrodków zaopatrywania Narodowego Banku Polskiego z siedzibami w Warszawie, Poznaniu, Katowicach i Rzeszowie. Następnie pozostałe banki oraz firmy C I T, które na rzecz banków zajmują się transportowaniem i procesowaniem gotówki, pobierają gotówkę, która następnie zostaje wypłacana klientom indywidualnym albo zbiorowym, na przykład w bankomatach. Gotówka może zostać również wpłacona na rachunek bankowy. Nadmiar gotówki znajdujący się w banku, który nie zostanie przekazany do dalszych zasileń, zostaje z powrotem odprowadzony do N B P. Z danych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynika, że każdy banknot wracał do Narodowego Banku Polskiego średnio co sześćset pięć dni. Warto również wspomnieć o tym, jakie koszty ponosi Narodowy Bank Polski, produkując gotówkę. Na początku, zanim gotówka trafi do nas, Narodowy Bank Polski musi, musi liczyć się z kosztami jej mm, zaprojektowania, wydrukowania albo wybicia. Następnie na-, musi liczyć się z kosztami transportu, zabezpieczenia i sortowania. Również procedura weryfikacji fałszywek jest bardzo kosztowna, a co dopiero zabezpieczenie skarbca bankowego. Dobrym przykładem na to, jak kosztowna jest produkcja gotówki dla Narodowego Banku Polskiego, może być moneta jednogroszowa, której sam koszt wytworzenia wynosi już pięć groszy, czyli pięć razy więcej niż w rzeczywistości ta moneta jest warta. Średnio co roku Narodowy Bank Polski przeznacza na produkcję gotówki około jeden procent P K B. P K B to skrót od produkt krajowy brutto. Jest to wskaźnik ekonomiczny, który odzwierciedla całkowitą wielkość produkcji wszystkich dóbr i usług w naszym kraju w danym okresie. Najczęściej jest to okres jednego roku. Także im większe P K B, tym większy rozwój gospodarczy naszego państwa. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie panu ekspertowi za przybliżenie nam tematu. Jak, samo, jak sami Państwo widzicie, temat jest dość obszerny, także zapytajmy, co nasi goście sądzą na ten temat. Pierwsze proszę o zabranie głosu panią Martynę Oporowską.
A jak było
Jakie rodzaje środków płatniczych używają Państwo na co dzień?
No to ja na co dzień używam najczęściej karty, blika. Czasem zdarzy mi się gotówka, jednak raczej nie za często to robię, ponieważ nie chcę nosić przy sobie jakiejś dużej ilości y, gotówki. Wolę mieć to wszystko na karcie. E, No jeśli chodzi o moją firmę, to tam najczęściej transakcje odbywają się raczej bezgotówkowo. No chyba że są to osoby jakieś takie starsze, jak tutaj nasza, nasz gość, to raczej one wybierają gotówkę, no ale w większości teraz, jeśli chodzi o nieruchomości, to młodzi inwestują w takie rzeczy i myślę, że tam najczęściej są tylko przelewy bądź, e, karto, e, bądź płatności kartą. E, No jeszcze wygodną formą na przykład jest Revolut, w którym nie muszę iść, jeżeli jadę do jakiegoś innego kraju, na przykład na jakieś wakacje bądź też w sprawach biznesowych, to nie muszę iść do kantoru i wymieniać naszej waluty na jakąś inną, czy do banku, tylko mogę spokojnie mieć jedną kartę i to wszystko, jeśli płacę, to mam na jednej karcie. A, no i warto wspomnieć, że mam też na przykład kontrahentów w Chinach, a tam to już w ogóle inna bajka. Tam raczej płatności odbywają się już tylko bezgotówkowo i są płatności jako, na przykład przez blik, kartę, jakieś kody Q R i różne aplikacje, więc tam to już wszystko jest unowocześnione.
Dziękujemy. A co sądzi na ten temat pani Stanisława?
No to ja powiem szczerze, tylko gotówka. Jakby po co to komuś do tego banku? Ostatnio to nawet Krysię okradli. Włożyła kartę do tego pik-pik, no i co? No i zeżarło całą kartę. No i no normalnie włożyła i nie wyciągnęła.
Ale jak to zeżarło?
I jak to teraz jej pomóc?
A co doda do tych wypowiedzi nasza influencerka?
No to ja to w sumie na co dzień tylko kartą, albo ewentualnie blikiem, no bo po co ja mam tą całą gotówkę nosić, jak mam jeden taki magiczny plasticzek z pieniędzmi, no i płacę gdzie chcę i za co chcę. A poza tym czasem jak jestem na zakupach i zabraknie pieniędzy, no to tata przesyła blika, no i wtedy mam je. A tak to bez grosza przy duszy bym była. A poza tym, tak jak już y, nasza pani prezes powiedziała, jest karta Revolut. I po co ja mam się tułać po tych kantorach i rozmieniać pieniądze na inne waluty, jak ja mogę zapłacić jedną kartą, gdzie chcę i za co chcę, w jakiej walucie chcę. To jest bez sensu.
No i zaraz wam zamkną te wszystkie konta i będzie.
No a pani zaraz okradną panią w, w tym domu, jak pani trzyma pieniądze w domu, w, tym, w tej skarpecie, no i tyle pani z tego pani miała.
No i dobra, no.
No.
Dziękujemy. Zatem przejdźmy do kolejnego pytania. Co sądzą Państwo o wycofaniu gotówki z obiegu publicznego? Może teraz swoją opinię wyrazi pani Stanisława?
No państwo chyba ogłupieli, żebym ja na starość miała pozbyć się gotówki i co, i używać tych smartfonów, czy tam tych blach, co te młode teraz chodzą?
No ale proszę panią, pani bierze taką blachę, tyle tych blach, na, każda blacha na inny dzień tygodnia, no i co? I pani sobie wybiera i tylko płaci, a tak to pani pewnie daje zamiast pięciu złotych dziesięć i pani Krysia w, na targowicy pani nie wydaje.
No i jak ja będę u Krysi płacić tymi blachami? Przecież kobieta to ogłupieje tam.
No proszę panią, co pani mówi? Panią skamują cały czas i to tyle, i pani się nawet nie orientuje.
Przepraszam, co?
Ja nie będę z panią konwersować na ten temat, bo pani się nie zna.
A co sądzi właśnie pani Urszula na ten temat?
No dla mnie to na plus, bo jeszcze są te sklepy, gdzie karty nie przyjmują. No ja muszę chodzić po tych bankomatach, by wymieniać te pieniądze, a tak to jakby wszędzie zobowiązało, zobowiązywało płatność kartą, no to dla mnie to jest totalne ułatwienie.
A co myśli pani Martyna?
Ja jestem kobietą niezależną i ja bym chciała mieć wybór, czy mogę płacić kartą, gotówką, blikiem czy czymkolwiek innym, więc myślę, że wycofanie gotówki tak prywatnie nie miałoby jakiegoś y, większego sensu i moglibyśmy dalej zostać przy tym, że mamy ten wybór, ale jeśli chodzi o firmę, to uważam, że powinno zostać to wycofane i obrót powinien być bezgotówkowy. Jak wie Pani, w nieruchomościach no, kwoty są dosyć wysokie, a limit, jaki teraz mamy ustawiony, to jest piętnaście tysięcy, a od następnego roku, od stycznia, ma zmniejszyć się do ośmiu tysięcy i nie będzie można po przy większej kwocie płacić gotówką. Także myślę, że czy transakcje pomiędzy kontrahentami, czy przedsiębiorstwami powinny być bezgotówkowe.
Dziękujemy. Zatem przejdźmy do kolejnego pytania. Co myślicie Państwo o wprowadzeniu przez Narodowy Bank Polski banknotów o większym nominale? Teraz prosimy o zabranie głosu panią influencerkę.
No ale po co to komu? Mi to różnicy nie robi, no bo ja płacę kartą, ale byłam ostatnio na takiej kampanii i to relacje macie wszędzie na moim Instagramie, wpadajcie. Byłam na kampanii i jak ja się dowiedziałam, ile się drzew na tym świecie ścina, żeby zużywać ten papier, to ja byłam przerażona, więc ja nie widzę w ogóle sensu, tylko ścinanie drzewo. Pamiętajcie, zostańcie eko. Hashtag eko, macie tam na Instagramie.
E, a jakie zdanie na ten temat ma pani Martyna?
Szczerze, prywatnie myślę, że nie zrobiło mi to jakiejś różnicy. Najczęściej jak płacę, to tą kartą, chociaż zdarzy się też gotówką, to przynajmniej miałabym może mniej tych banknotów w portfelu, a o tej samej wartości. W firmie też raczej jest to mi obojętne, no i tak raczej płatności by, transakcje odbywają się przelewem bądź kartą. No chyba że ta gotówka, no może klientom byłoby co najwyżej łatwiej, bo dawaliby mniej banknotów, a tyle samo pieniędzy. No chyba że biorąc pod uwagę rosnące ceny i wynagrodzenia dla pracowników, to to wprowadzenie tej, tych banknotów o większym nominale miałoby jakiś sens.
Dziękuję. To może teraz punkt widzenia pani Stanisławy?
No ja mam takie pytanie, na co to komu? Bo co, bo zwiększymy format do A cztery?
No ale co pani Ka, to nie ma się zwiększyć format, tylko ma się zmniejszyć nominał.
No i kto to tak wymyślił? Do skarpety i tak się ledwo mieszczą. I co, ja z tej emerytury dwa papierki dostanę?
No dokładnie, i pani w skarpecie przynajmniej się będzie mieścić, a nie to co teraz.
No i tak właśnie okradacie dzisiejszą społeczność.
Dziękujemy Państwu za wyrażenie swojej opinii. A może ktoś z publiczności chciałby zadać pytanie naszemu ekspertowi?
Dlaczego pan uważa, że gotówka powinna zostać w obiegu pieniężnym?
Warto pamiętać o tym, że gotówka jest dla nas bardzo ważna. Bez niej każda nasza transakcja będzie musiała przechodzić przez bank. Będziemy od niego uzależnieni. Ponadto będziemy narażeni na inwigilację ze strony państwa. A co stanie się, gdy Polska dozna cyberataku? Co wtedy stanie się z naszymi pieniędzmi? A co stanie się z naszą gospodarką? Stanie w miejscu?
Dziękujemy bardzo. Są jeszcze jakieś pytania?
Coraz częściej słyszy się o tym, że rząd zastanawia się nad wejściem Polski do strefy euro. Co pan sądzi na temat wprowadzenia wspólnej waluty europejskiej w naszym kraju?
Według mnie jest to bardzo zły pomysł. Gdy przyjmiemy wspólną walutę europejską, to stracimy możliwość prowadzenia niezależnej polityki walutowej. Wtedy o wszystkim będzie decydował Europejski Bank Centralny. Najbardziej odbije się to na nas w momencie, gdy na świecie zapanuje globalny kryzys finansowy. Dajmy na to, że taki porównywalny do tego z dwa tysiące ósmego roku. Wtedy, w momencie tego kryzysu, gdybyśmy posiadali naszą złotówkę, moglibyśmy tak zmanipulować nasz kurs naszego złotego, że inwestorom zagranicznym bardziej opłacałoby się inwestować w naszym państwie niż w innym, na przykład w tym, który należy do strefy euro. I w ten właśnie sposób, przynajmniej po części, unikniemy skutków, skutków tego kryzysu. Ponadto warto podkreślić, że wspólna waluta europejska w początkowym okresie po jej wprowadzeniu generuje inflację oraz dosyć duże zamieszanie. Dlatego dbajmy o nasz kraj, dbajmy o naszą niezależność i samowystarczalność i nie przyjmujmy euro.
No w końcu ktoś się dobrze tu wypowiada. Po co nam te euro? Przecież mamy swoje złotóweczki i tego godło, orło, wszystko wystarczy.
Ale przecież to jest bardzo dobry pomysł. Po co utrudniać sobie życie, jak możemy mieć tą samą walutę wszędzie?
No i jak my mamy zatracić naszego orzełka?
No ale to by ułatwiło w ogóle całe życie.
No i jak zwykle wszyscy walczą tylko o to euro.
No.
Dziękujemy za wypowiedzi eksperta. Czas debaty dobiegł końca. Jak sami Państwo widzicie, to była inspirująca dyskusja, w której przedstawiciele różnych grup społecznych przedstawili swoje poglądy i obawy związane z przyszłością finansową naszego kraju. Jak widzimy, zdania są podzielone. Warto kontynuować dialog, aby znaleźć optymalne rozwiązania, które będą uwzględniać różne potrzeby i perspektywy zróżnicowanych mieszkańców Polski. Dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszej debacie. To było fascynujące spojrzenie na przyszłość pieniądza w Polsce. Mamy nadzieję, że ta dyskusja skłoni widzów do refleksji i lepszego zrozumienia, jakie stoją przed nami.
Uważam, że debata była bardzo dobrze przygotowana przez moje koleżanki i kolegę i dużo dowiedzieliśmy się o obiegu pieniądza.
Jessa wrzuciła na relację, że będzie taka debata, więc od razu przyszliśmy za influencerką.
Myślę, że pani Stanisława przekonała nas wszystkich, że jednak gotówka jest potrzebna w naszym świecie dzisiejszym.